Otóż wszyscy wiemy, że te głosy dzisiaj w tych workach są gdzieś w piwnicach urzędów miejskich, w dyspozycji Trzaskowskiego, Dulkiewicz, Jaśkowiaka, Sutryka. I pan, drogi panie premierze Cwaniaczku, myśli, że ci ludzie tego nie wiedzą, co kombinujecie? Otóż nie ma takiej procedury w ogóle, żeby przeliczyć głosy raz jeszcze. To po pierwsze. Po drugie, nie ma takich zgłoszeń, poza tymi kilkunastoma komisjami, w których komisja sama twierdzi, że się pomyliła i to jest rzeczywiście rzecz do, rzecz do przeliczenia i liczą te głosy sędziowie. No ale wyobraźmy sobie, że byłaby nawet procedura sprawdzenia wszystkich głosów. To teraz tak. Obwodowych komisji wyborczych, które liczyły głosy, już nie ma. Tu są rozwiązane te obwodowe komisje wyborcze. Na te obwodowe komisje wyborcze państwo polskie wydało setki milionów złotych. W tych ponad trzydziestu tysiącach, trzydziestu dwóch tysiącach obwodowych komisji wyborczych było od trzech do czterech, do nawet pięciu, nieraz więcej przedstawicieli koalicji trzynastego grudnia. I pan, panie premierze Tusk, razem z tym Giertychem chcecie nam wytłumaczyć, że wysłaliście do obwodowych komisji wyborczych dwieście tysięcy ludzi, państwo zapłaciło im dziesiątki, setki milionów złotych i wy mówicie, że coś zostało źle policzone? No przecież to jest rozbój w biały dzień. Ukradliście Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej trzysta milionów złotych, a teraz chcecie kolejne setki milionów złotych wydawać po to, żeby przeliczyć głosy, które już nie są w dyspozycji obwodowych komisji wyborczych i wyborców, tylko w dyspozycji waszych prezydentów. Był taki moment, kiedy Pawlak razem z Anią i z Kargulem wychodzili z lotniska w Chicago, w tym trzecim części Kochaj albo rzuć chyba to się nazywało, tak? I tam taki gość zbierał na tam różnych, pamiętacie, nie? Co powiedział wtedy Pawlak? Niech znajdzie głupszego od siebie. Więc my mamy taki sam apel do pana, panie premierze Tusk Sulejowa, naprawdę.